Cześć! Witam Was bardzo serdecznie już w czternastym odcinku z M S P. Dzisiaj od razu Wam pokażę angielskie konto. I dzisiaj tylko angielskie konto Wam pokażę. Na angielskie konto Wam pokażę i to będzie wszystko na tym, w tym odcinku. Mm, a więc nie Polska, tylko Anglia. Dajemy U K. No i teraz właśnie yy, nam się ładuje. Um, nam się ładuje, nam się ładuje. Było trochę jest dzisiaj, jest dzisiaj <clears throat> dzisiaj środa i jest mi strasznie gorąco. No dobra. Ósma. Czyli nie wiem. No. Tutaj hasło, tutaj nazwa użytkownika. Nie. Login, no. Mm, czyli login to K N L I S H fan T O E W O R K wykrzyknik. Hasło to. I zaraz do Was wracam, jak już się zaloguję. Tak, yy, właśnie wróciłam do Was i jak, jakbyście się pytali, to te, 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 żeby pisać, to wyciągam z tłumacz po prostu tutaj sobie z polskiego na angielski i ten. I właśnie, tak jak mówiłam, chciałam w dwunastym no ale nie zdążyłam. W czternastym był wirus, który okazał się, no, że nie. O Jezus, ale mam lagi, to niezłe. No i tak. Mm, I mówiłam w dwunastym odcinku, że pokażę wam jakąś dziewczynę. I to jest Holly Nowa. Tak wygląda. Nowa dziewczyna, która y, skończyła stówny level. Ona gra w M S P, grała, nie poddawała się i dlatego jest tutaj. Można ją usunąć z niej. Ona była w angielskim M S P, dlatego jest w początku na angielskim. Popatrzcie, ma w najlepszych przyjaciołach ich dwóch. Tutaj można do jej... A właśnie, ja nie widziałam jej pokoju. To teraz zobaczymy jej pokój. Ciekawe, jaki ma pokój. Wow, I love it.
O, poznamy przyjaciół. Ty mi się podobasz. Jej, przyjęła mnie. Mam koleżankę. Jeszcze ją, bo ona tak pepla. To ja lubię, jak ktoś pepla. Nie lubię, jak ktoś mi pepla. Ale... Send lover. I, o. Aha. Okej. Nie komentujmy tego. Napiszę jej no. No. O. No. Czemu ona ma tylko jeden pokój? Co nie? O nie, nie. Dobra. Więc tak. Jestem z Polski, nie rozumiem cię. Polis. No, że jestem z Polski. Ciekawe, co mi odpowie. Jak mi odpowie, to ja się przebiorę. Mam dość sporo ubrań. Ale nie tak dużo, jak oczywiście Anmidzia. <clears throat> Mam tylko jedne buty, tak, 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 tak. No nie, mam mało ciuchów. No ale fajne niektóre są. Halo? Słyszysz mnie? Pewnie się zdziwiła. Say what? Czyli co to? O, pisze, pisze, pisze. Nic to.
Nie, nie. Sprawdzę na tłumacz w ogóle. Google. Tłumacz. Z angielskiego na polski szybciej. Z angielskiego na polski. Dobra. Angielski na polski. Dobra. I co ona tam napisała? Nice top. Nice top. Ładne góry. Ładne góry? T, H, X. T, H, X. O jest! L, I, S, H. O, może in polski na angielski. Jestem. Jestem z Polski. I'm from Poland. I o Jezus. I my. Tak. I my from for in form Poland. I'm from Poland. Przetłumaczymy sobie, co napisałem. I ned. Nie chce mi się. I me an quick. Angielski. I mean mean To U I C K. U C K. Chodzi mi o to szybkie. O co jej chodzi? A.